Cześć widzowie, cześć youtuberzy, cześć Quadbanda, Quadbanda, hejeczka. Witamy was z Zalewu Wiślanego. Właśnie wjechaliśmy sobie tutaj takim fajnym przejazdem. Z tyłu za nami Zalew Wiślany, to musisz poszedł się kąpać. <laughs> Hej Tomuś, hej. <laughs> Woda rewelacja, dwadzieścia osiem stopni. A my tutaj sobie pokoczujemy, zjemy sobie kolację, ten obiadek. Jest super sprawa. <laughs> Fajny wyjazd, także pozdrawiamy wszystkich tych, którzy niestety musieli zostać w domu i z nami nie pojechali. I proszę Państwa, wyjeżdżamy z głównego parku zalesionego.
Ko- Koniec.
I teraz będziemy lecieć przez pola piękne wrzosy, będą piękne widoki z góry na, na drzewa. <laughs> W ogóle cały czas, kurde, z górki i z górki, a takie pobojowisko tutaj. Kolejny, zobacz, człowieku.
No i złom tu robili, kurwa, musieli to wywieźć, to już porozpieprzali, bo to pod górki piach.
Ale tu sucho jakoś bardziej niż tam.
No.
No.
<laughs> Znowu przeprawa.
Kurwa, chyba trzeba B D L-kę zarzucić.
Nie, nie tak źle. Z górki sam jedź. Rzeczka wyschła.
No, tam jakaś droga lepsza.
Tak, jest i błotko. Ho, ho, i stoję. O,
Lewo czy prawo?
w prawo. Chociaż niby prosto było. Tam chyba, w tamtą stronę.
To nie ma.
W tamtą stronę.
Ups.
Stoisz?
Nie, ale kurde, musi Arek podjechać, bo ja stoję na tej wodzie.
Kochanie, tak bez świateł?
Jo, wygląda, że tu.
Siadałem jeszcze, ale ja mam ten komfort psychiczny, że jadę na końcu i widzę.
<laughs> Co i jak.
<laughs> To i jak? Chyba żebym nie miał innej drogi, no to wtedy mam przejebane.
<laughs> Zaraz powinniśmy zobaczyć Zalew Wiślany.
Też dobrze.
Jak tylko wyjedziemy z tych drzew. Zobacz, tu betonka cały czas idzie, co? Po co tu betonka?
No.
Co oni tam mają?
No, no wie, no to...
A, tutaj były te kopalnie, właśnie. Tutaj w ogóle na Wysoczyźnie na mapach jest w cholerę żwirowni takich, wiesz? Gdzie pobierali piach i na starych mapach, e, takich starszych z lat tam pięćdziesiątych, siedemdziesiątych są e, te cegielnie jakieś, zakłady w ogóle różne takie.
Aha. No, no, głęboko w lesie.
Tak. Znaczy nie, one są na skraju lasu, a stąd pozyskiwali surowiec.
No tak. No to będą musieli zrobić, bo jak to mieli wywieźć?
Na ty. Dlatego ta linia kolejowa tam idzie. W tych starych żwirowniach to by były pewnie piękne tereny na, Zrobienie odcinka specjalnego. <laughs> Naszym oczom się ujawnić zalew, no zaraz zobaczymy.
Zalew. Chyba już przebija takie niebieskie gdzieś tam przez drzewa.
Ale nie widać, bo zakrza zakrzaczone.
Nie, to niebo.
Nie, tam zalew jest, no. Ale dojścia nie ma. To jedziemy.
Jakiś parking był po lewej, to może od tego parkingu było dojście.
Zobacz. A bo my wysoko jesteśmy nad zalewem. Cholera, nie widać. Nie mogliby wyciąć kawałka z drzew, żeby sobie ludzie mogli zdjęcia robić?
<laughs> Tak, specjalnie dla ciebie, kurde.
Co za kurwa? No oczywiście, no tak jest w tych. We Włoszech czy gdzieś to kurde, jak są punkty widokowe, to jest wycięte drzewa, żebyś daleko widział.
Nie, u nas.
Nie u nas jeszcze kurwa Polaczki to się długo nie nauczą.
Turystyką się nikt nie interesuje.
Ta.
Aż taką turystyką.
Idę zobaczyć, czy damy radę wjechać do zalewu, żeby zrobić zdjęcie.
Zdaje mi się, że chyba nie.
Wiesz co, no nie wygląda to tak źle. Tory idą. Nieużywane.
No?
Pany, kurwa. Trzeba tu wjechać. To nie to, że, że nie. To jest zajebisty wjazd.
A po tych torach to gdzieś?
Ty, po tych torach to by w ogóle jechał. Ale pięknie, bajka, ty. Kurde, czy my tu zjedziemy? No bajeczka, tylko tu wjechać, kurde, którędy? <laughs> A, ty plaża tu jest nawet.
Może gdzieś dalej jest jeszcze jakiś wjazd.
Chyba jest coś, musi być, bo plaża jest.
To może niech Marta nie wjeżdża.
Ale i widać tą krynicę morską.
Przejedziemy kawałek dalej, zobaczymy, może tam coś jest.
Czekaj, no bo tutaj jest za stromo, są. Trzeba byłoby z tej pla- w tę plażę jakoś wjechać. Stójcie tam na razie, ja idę jeszcze zobaczę tam do plaży.
No bo Martuś już tam chciała do ciebie jechać.
Mhm.
<sighs> Nie wiem, czy dobrze, że mi to powiedziała.
<laughs> To też bym nie podjechała. <laughs> Arek się zastanawia.
No. Czekaj, tu był ten przejazd? Tu za stromo.
Na końcu gazu daj! Gazu na końcu! Zdjęcie i stąd wyjdzie chyba, co?
Kurwa, bo zjechać to by zjechał jeszcze tutaj, ale kurwa wyjedź stąd później.
A musisz tam zjeżdżać?
No jasne.
Zdjęcie i stąd wyjdzie chyba, co?
Tu jest zdjęcie, będzie. To jest, proszę was, Zalew Wiślany. Przed nami Krynica Morska albo, albo Piaski.
Albo w prawo są piaski. Albo tam są ruskie już, nie wiem. <laughs> Blisko. Bajka. <laughs> Czeka tam. Jedziesz czy nie? Nie, wrócimy i wyjedziemy na drogę. Dobra, przerwa. Dokąd mogę jechać? Nic nie jedziemy po browary, ty. Jedziesz z nami? Kasku nie zakładaj.
Jedzie.
Szaleć nie będziemy.
Nagrywaj!
Przedni napęd włącz. Ale Jarek, bo będzie dziura czy coś, to utoniemy. Kamerki. Drogi tego nie zobaczycie, musicie mieć motorówkę. Nie droga. Bajka. Bajeczka. Nie, no gdzie uciekasz ty? No dawaj, raz.
No nie wiem, że się kadr psuje.
Razem sobie zrobimy fotki zaraz. Teraz go pal, bez żadnego gazu, bez niczego. No dobra. To tam kombinujcie przejazd, ja już jadę z Martuś.
No, jedziemy, jedziemy.
A, Martuś idzie z buta. Piękne miejsce.
No.
Rewelacja. Kto nie był, to polecam. Wysoczyzna Elbląska, a i Zalew Wiślany.
Napisałeś, gdzie to była?
Tak. A, wszedł. Jakoś ty dziwnie wjeżdżasz.
Ale wjeżdżam.
<laughs> Jestem, jestem.
Nie wiem, co mu kurwa odbijało temu mojemu quadowi. Gdzieś musiał badać wodę.
Bajeczka, piąteczka. Tak, tak, to było dobre. <laughs> No, piąteczka.
Dobre. Uwaga, gdzieś musiał wodę łapać chyba, bo tu...
<laughs> Martuś, piąteczka.
O.
<laughs> Gdzie ona tam jest?
Huh.
Piąteczka, Martuś, chodź. Dałaś radę.
A ona na jednym napędzie, kurwa, to lepiej.
Na jednym napędzie poszła, na dwóch. Piona, no. <laughs> Ach.
Jedziemy.
Zalew Wiślany, opuszczamy to miejsce, jedziemy dalej. Cały czas wzdłuż Zalewu Wiślanego, który jest po lewej stronie, dosłownie trzydzieści pięćdziesiąt metrów od nas, ale niestety wody już tak nie widać. Ładnie tam było widać trochę przed nami Zalew Wiślany.
No, widać, widać, tam drzewami.
A, bo tu plaża jest ładna, taka bardzo ładna, bardzo szeroka. Tutaj jest kładowe Eldorado. <laughs> Jakby pojeździł tu po brzegach po prostu non stop. Wąwóz za wąwozem. Nieźle, nieźle.
Niezłe strumienie tędy idą.
O, padało tutaj dobrze. Tamta droga to chyba po lewej powinna iść. Ła.
Spora górka.
No ale coś jechało, nie? No kurczę. To wyjeżdżamy na jakąś polanę. No, od razu temperatura jak się zmieniła. Kurczę, ale gorąco. O, kałuża. Brudzę się, a kłada umyłem. <laughs> No, mieszkać tutaj na takim odludziu, to powiem ci hardcore. Można wszystko tu. <laughs> Ludzi zwozić i zarzynać i nikt nie będzie wiedział. Ładne miejsce też. Tak, cały czas ładnie jest. Kurwa, znowu <laughs> strzelają. Ja pierdziu. Ale fajnie, bo tu w lesie są te drogowskazy. To jeszcze do Fromborka nie dojechaliśmy. No ale wioseczka, co? Zobacz. W środku lasu dojazd taki. Pięknie, zobacz, taka wieś, taka prawdziwa wieś, wieś. Coś nie, tam ciężki sprzęt, jakiś nowy dom już stoi. Dwór jakiś był kiedyś, żonę. Ale droga obkoszona, zobacz. Ronin. Piękna miejscowość, nawet przystanek P K S-u jest, zobacz. <laughs> Ale miejscowa. Sołtys, ale miejscówka, bo ładnie, zobacz. Bardzo ładnie. Ale dróżka piękna. Martuś, nic nie pokazujesz nam tutaj. Nic nie nagrywasz. Nie podobało ci się tam?
Podobało i patrzyłam na żywo.
No to kurczę, a możemy się podzielić z widzami fajnym nagraniem.
Ty nagrałeś.
Źle jedziemy. Gdzieś tam w lewo była droga. Nie, no jest droga, między polami jest droga.
Aha.
Jeszcze nie wyorali. Ale już niedługo widzę.
Ale już niedługo, bo coraz bliżej.
Tak.
Cała ścieżka, nie droga.
Piękne miejsce. Jaka góra po prawej, co? No górki tu jak ta lala. Cały czas. Tu trzeba na quady przyjechać. Tutaj już jest daleko od parków. <laughs> Ładnie, ładnie. Potrawersowałby. Czekaj. Kurwa, nie wiem gdzie jechać. Chujowo. Tam powinniśmy skręcić. Ojoj, mała przeprawa. Znowu góreczka. Kurde, góreczka za góreczką.
Śmieszne między tymi polami taki kwadraciak na
Aha.
Wolę te leśne, bo po tych leśnych można szybciej jechać, a przez pola, kurwa, jest trochę chujowo.
mapie.
Zarośnięte.
Zarośnięte, nie widać dziury.
Było jedzonko, Wał Europa, Bar Europa Plus.
O. Ja ryba, ja ryba, akwarium, jak mnie słyszysz?
Jest i akwarium. <laughs> No ryba, ty ryba. Kurde, daleko do domu jeszcze, a jest dość późno.
Aaaa! Dużo żeśmy tam nad tym zalewem siedzieli, trochę długo.
Bo było fajnie.
Jo.
Cześć Martuś. Hej. Dobre jedzenie. Zatankowane. Można napiżać.
A wszystko zatankowane, kurwa. Brzuszek zatankowany, kładzik zatankowany.
<laughs> Tak jest.
I'm ready.
Ready to go. Kopać w gary i ogień.
Piwo, powiem ci szczerze, że całkiem, całkiem.
No tu robią, zobacz jaki browar. A to duży browar, patrz.
No widzę, widzę. No duży jest.
No, patrz. Naprawdę duży. Browar namysłów. <laughs>
No.
Ale braniewskie. W Braniewie robiony. No, jakiś taki, ale chyba prawosławny. Sanktuarium Droga Krzyżowa. Rzymskokatolicki, no to nie jest to ten, ale ładny. Tak, tu w prawo. I blaszki trzeba pościągać. No ale jachtów.
Spokojnie. Tylko kurwa.
Tam popatrzcie, ładne takie te y, strome brzegi, nie? Ale tam już jest Rosja.
To klif, klif tak zwany.
Klif, ale to już ta, tam nie dojedziemy, bo tam jest Rosja. Niestety.
Tam jest Rosja?
Tak, to już jest Rosja. W tych drzewach już jest granica, przechodzi z Rosją. Będzie wesoło. Może nie utoniemy tu. No nieźle. <laughs>
Mhm. Ale jest kina, kurwa.
No, to już jest spoko. Ale bagniska. No niby tu mamy drogę, to jedziemy. Według nawigacji, bo po drodze to tutaj mało śladu już jest.
Tu profesora Baltazara Gąbki na pewno nie było.
Daj głośniej.
Mówię, że tu profesora Baltazara Gąbki na pewno nie było.
No jak nie?
Myślisz?
No chociaż nie, no może nie.
Tu ino może być szpieg z krainy rosyjskiej.
<laughs> Tak. Zaraz mamy jakieś skrzyżowanie.
Że pisało na Moskwę, na Warszawę, wiesz.
<laughs> Tu to tylko na Kaliningrad.
Z kraj Polski jeździ.
Wiesz co, czekaj, włączę sobie wolny bieg, bo szkoda. Jakaś takie, orzesz ty, orzeszki.
Au!
O, Marta spadła.
<laughs>
Kurwa, jakie rzepy ohydne.
O, zwierzątka.
Żywe?
Jo, coś tu wyskoczyło.
Tu jakie dziady. Dostał jak miał.
<laughs>
O kurwa, na pewno to jest droga?
No jest niby, no.
O, żaby te, dziady się do mnie czepiają. Ja te dresowe mam polarki, to kurwa jak...
Ach,
A kuje cholera przez ubranie? Ojej, jaka dziura, nic nie mówiłeś.
słabszy ten.
A, bo to Marta krzyczała, ojej.
Droga słabsza się zrobiła. Znaczy brak drogi się zrobił.
Się zrobił brak drogi.
Żeby zaraz gdzieś ruski kurwa nie wyskoczył z krzaku, powiedział kurwa chydy hoch, ruki wierch.
<laughs>
Komanda Kinka po Fiolojta z Polski.
A tu nasi jeżdżą na naszych quadach, u nas kupowali te ee, pogranicznicy.
No to jakby co to im powiesz, nie?
Ta.
Wow!
No to jest dróżka. Dróżka jest z powrotem. Uhu.
Wow!
To gonimy. Ło, to, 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 to. <laughs> I wyjeżdżamy z lasu, ale śmierdziało padliną <laughs> dawno. O, jak gorąco. No już odjeżdżamy teraz od, od zalewu.
Tak, bo to fajnie.
Taka dróżka, wiesz, przy granicy. Co ci ludzie tu kurwa robią?
No?
Co ci ludzie tu robią? Z czego oni tu żyją?
No chuj wie, ale zobacz, że całkiem nieźle żyją, bo chałupy są kurwa zadbane w miarę.
Tak.
Samochody na podwórkach stoją. Nie wiem, przemyt kurwa tylko. Cholera tego. A tu...
Lasy tu są, ale płasko jak na patelni.
No, ale ten, ale olszynki rosną, musi być lepiej
Mokro? O. Droga skręca. Zaczęło się wesołe. Stara droga, no, w dębach. Pewnie jakiś dwór tu spotkamy. O, stawek jest ładny. I piękny wjazd do miejscowości, proszę bardzo. No, żniwują, no jest tu co robić, zobacz. <laughs> Parę hektarów tu jest tej ziemi, co? Ta, dopiero co kosili. Tu to jest ziemi, co? Najmniej zaludniony teren w Polsce. A, obornik rozłożył. Teraz mamy, proszę was, sto kilometrów przez te pola. No. Piękna trasa. <laughs> Nie no, ile? Z osiemdziesiąt? Nie wiem. To jeszcze trochę. Tak, było sto czterdzieści cztery chyba jak wyjeżdżaliśmy. A mam dwieście pięćdziesiąt pięć, to sto dziesięć kilometrów mamy zrobione. To jeszcze kawałek. Nawet pieniężna nie było.
śmierdzi niż widać. Hektary w tysiące idą.
Tak, hektarów naprawdę tu jest.
Tu przedsiębiorstwo, kurwa, nie gospodarcze.
Tak ma być, no. Chociaż widzisz, po P G R, że wszystko to ktoś coś się tu dzieje, a nie nie zarośnie i zmarnieje.
No tak.
Wygląda imponująco.
O patrz, wiatraków ile po prawej. No, ale Arek bokiem poszedł, kurwa, tak mi zakurzył, że nie Pane, tylko w kulturze jakieś tam utrzymane.
<laughs> Coś tutaj robili.
Teraz na zachód jadziem.
Tu po prawej jest nasza dróżka. Trzeba stąd jakoś się przebić.
O, rzeczka.
Możesz, kurwa.
A jakie błoto.
<laughs> Zagrzebałeś się?
No wjechałem, ale kurde.
No dobra, tu sobie przystaniemy.
To jakie tu...
Droga do domu trochę może się przedłużyć. <laughs>
Eee.
Prześwit już widać chyba.
Widać? Gdzie?
No, niebo widzę.
No i gdzie ten wyjazd?
Kurwa, gdzie ta droga, ty?
Może tu droga idzie wzdłuż.
Nie, tu w lewo ona chyba odbija, bo tu takie dołki są, jakby ślady były.
W lewo to...
Znaczy w prawo, w prawo.
A tam.
W prawo.
Jest, tu. Tak wygląda bynajmniej. Nie, nie w tą stronę jadę.
Nie, Bartek,
W prawo.
Tam.
tutaj, tu ona idzie, tu o.
Tak. Ale to już z lasu powinniśmy wyjechać.
Kurwa.
Z drzew bynajmniej. Gdzie jesteś?
No tu.
A, jeszcze dalej ta droga. To co?
No nie wiem, kurwa, tak mi się wydaje, że tutaj jakby były kolejki, jakieś coś jechało.
A gdzie Arek?
A, bo tu ona idzie do przesieki.
Nie, w bok.
Tam, tam jest przesieka.
Prosto przed nami powinien. No wyjazd przed nami powinien. Ale gdzie tam?
Tam nie objedziemy.
Nie przejedziemy, kurwa, tam takie chaszcze, że pierdacze.
Grizzly.
Grizzly. Patrz, jaki... Jaki...
Kurwa, to trzeba było w te chaszcze jechać, nie wiem.
Idealnie po ścieżce jedziemy.
No, obserwuj nawigację, ja pilnuję drogi. Zobaczcie tego. Trasy.
Puszczę Arka, bo zostanie z tyłu, kurwa.
Już zaraz wyjedziemy.
Już w ogóle powinniśmy wyjechać. Na mapie jest trochę w lewo, a nie w prawo. A tu widzisz płot. Ja mam w lewo.
No tam, droga dalej.
Ale jesteś pewna?
No. Już widać.
Kurwa, trafiło. <laughs>
No. Tak wesoło.
Taczkami z lasu nie było, nie?
No niby tu nie powinno być już lasu. Powinniśmy jechać poza drzewami. Gdzieś świeżo posadzony chyba.
Jebać tego, co te mapy robi.
Tam po lewej faktycznie nie ma lasu, ty.
Znaczy, wiesz, nie wiadomo, wygląda, że jest jakaś uprawa, ale...
Jakieś pole.
A potem jakby nie było. To jest płot i po jednej, i po drugiej stronie teraz.
Aha.
Nie, tylko słupki stoją.
Nie.
Tam musimy, kochanie, wjechać.
Bezkresne łąki. Stepie szerokim, którego nawet okiem sokolim nie zmierzysz.
No jest. Oj. To obojrzę kłada.
W stanie unieść głowę. Dobra, trzeba obejrzeć.
Ślimak jest w końcu. No my okej, wszystko u ciebie.
O, kura, uwaga!
Kurwa, zapierdalacie, ja was nie widzę już nawet.
Już jesteśmy w tej, we wiosce.
No,
Weź, kochanie.
No, kurka, dawaj.
już widzę, już, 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 już.
<laughs>
Dała czadu.
Jestem. Kurwa, tak szybko jedziecie, nie miałem czasu podziwiać okolicy.
<laughs>
A człowiek by popatrzył, gdzie to stoi, wpadł potem w nocy, wywlókł, kurwa, zarobił trochę.
To tam stał taki stary, zdezelowany autobus. <laughs> Na złom się już nie nadawał, bo już tak zeżarty, że...
<laughs> Na złom. Aha.
Uhu, podganiamy trochę.
Wow.
Późno się zrobiło.
Wow, jadę w ciemno. Arka nie widzę, normalnie.
Za blisko nie jedź, jak coś będę krzyczał. Dobra, zwalniamy trochę. Ty lepiej powiedz, gdzie jest Baltazar Gąbka.
O,
No?
No.
o, pan Gąbka, ale jedzie z przodu na zderzaku!
No właśnie, na zderzaku. Ten to ma kurwa emocje niekończące się.
Au! A.
<laughs> Ło, ale kałuża będzie.
Wow, o kurwa.
Uwaga, dziurawo już.
O.
Muszę zwolnić, bo Martuś wystrzeli do góry.
No, to tutaj to kurwa fruwamy.
O.
Też mi się nogi z poduszka poodrywały.
Uhu.
Ale się trochę mniej kurzyło.
No.
Kawałek. <laughs> Małorolny kurwa stał w ciągniku.
<laughs>
<laughs> Zachodzi w głowę, co to było?
<laughs>
Ua,
Różaniec, uwaga! Adrenaliny w żyłach tyle, że od razu mnie kciuk przestał boleć.
Głębiej wstawiasz, to wiesz.
A, e, wszystko jedziesz, musisz kierownicy pilnować cały czas.
Tak. Opanowanie. Bydlaczki na środku drogi.
Widzę. Zgubiły się. Ciekawe, czy ktoś jest, czy nie ma.
Młode.
Może je bokiem objechać, żeby ich nie straszyć, kurwa, czy co?
To wiesz co, lepiej, żeby na polankę poleciały niż w, niż w krzaki. O, jakie małe.
Jakie ładne, czyściutkie.
No bo wiesz, jak luzem latają.
Maluchy.
To i czyściutkie, chociaż ten jeden taki osrany, że...
Ty. Piękne.
A, jo. Ten brązowy, jaki malutki.
No, się w ogóle nie boją, no. No, śmigać.
No, ten jeden to wygląda, miał dupę zapchaną.
No, no, bydlaczki, dobra.
No, no, ale mu się glut zrobił.
<laughs> Kalabraczek taki, taki malusi to kalabraczek.
Trzeba było jednego tyk na bagaż, chyba jak ta, cielęcinkę tam, kurwa, psa żeś zjadł i nawet nie wiesz o tym.
No jak, w kebabie jadł.
I parę szczurów, trochę kurczaka.
<laughs> Martuś, ty nie narzekasz, że cię dupsko boli.
Co? No nie boli.
Trochę byś poskakała.
Pewnie, jeszcze ci w domu poujeżdżam.
No jo, będę leżał i się nie ruszał.
Aha.
<laughs> No tak, to którą godzinę jazdy mamy już teraz? Od godziny której?
Od dziesiątej?
Od dziesiątej.
Dziesiątej ruszyliśmy, ale z dwie godziny przerwy na zalew.
Dwie godziny? Więcej jak dwie godziny mamy. Nad zalewem, potem kebab, kurde, z godzinę. No, jedziemy jakieś sześć i pół godziny.
To i... Od dziesiątej jedziemy już do tej pory godzin
No jest dziewiętnasta coś.
dziewiętnasta trzydzieści.
Trochę dalej.
dziewięć godzin jazdy. dziewięć godzin na siodle.
Trzy odliczyć na te tam zalewy i jedzenia przerwy.
Ze trzy godziny. A będzie na tym. A nie będzie, bo kurde późno włączyłem MyRide'a. Ale generalnie zrobiło się już późno, kurde, a jeszcze kawałek jest. Oby ten, jak będzie taka droga, nie trafią się przesieki jakieś, to
To będzie z półtorej godziny jazdy.
no, powinno sprawnie pójść.
Się nic nie trafi.
Kurde, bo jutro do pracy na dziewiątą. Znowu relacji nie zdam. No, na nawi jest tak. Coś widać, jakieś jeziorko. Lewa strona jakieś yy, czterysta metrów.
Czy świeci jakaś ta wieża już.
Aha.
Tako po polu zapierdala z gnojówą czy z czym tam.
Nie, jakiś... Chuj wie co.
O, prasuje, chodzi.
Jakiś agregat. No ładnie tutaj.
Ale ładny zachód słońca.
No ładny właśnie. Zachód słońca, my w czarnej dupie. A światełka w kładzie takie, że wie. Masz ledy, ja nie mam.
Że tą lampę mam założoną, ale kurwa jeżdżę bez niej.
Ale dużo lepiej nie świeci.
Że te światła wystarczają, te LEDowe dobrze świecą, nie?
No właśnie.
Może schodzą tam. <laughs> Te kurwa.
Co?
Zapaliłem sobie halogen, a przestawiłem go ostatnio, żeby bliżej świecił, bo chyba za daleko świecił.
No.
Człowieku, dzień mam.
Ja włączyłem światła.
<laughs> Gratuluję.
<laughs> Świecą.
Nie no, moje świecą cały czas, ale one daleko jakoś.
No ciekawie nam się tu zrobiło. Nie mamy czasu na przeprawy. Fajny przejazd generalnie. Patrz na ogrodzenie, Martuś, żeby nie wjechał. Nie, spoko. Na razie jedziemy. Jest bagno. <laughs>
I ładne.
No, widzę.
Co dalej? What the fuck?
Co?
A tu się nie przytulisz bardziej?
Tu, tu, no. Krowy widzę, to. To gdzieś droga będzie.
Krowy to gdzieś niedaleko gospodarstwa.
Gdzie ta droga? Ciemno. Oj, oj.
Oj chuj, chyba nie ma drogi.
Kurwa, jakie krzaki. No kurwa. Zostało dwieście metrów. dwieście metrów zostało do drogi, do asfaltu.
A. To takie krzaki, że nie da rady? To mam wycofać?
Nie, jeszcze nie.
Nie, no to gdzieś musimy...
Bokiem spróbujemy.
A, od, odjeżdżamy.
Musimy się trochę poprzebijać. Już się przewracam. Wracamy, nie ma przejazdu. Nie przejedziemy. Muszę poszukać objazdu. Dobra, już mam objazd.
Ale teraz to będziemy autostradą jechać.
No, teraz ta, o. Czekaj, przełączę sobie na szybki bieg. O, a czemu tu zgasło mi to? Moglibyśmy spróbować w prawo, ale czy będzie tam droga? Nie wiem. Wracamy do tego.
W lesie ciemno, tu ma słabe światła.
dwudziesta dwanaście, kurde. No dobra, odpuszczamy. Odpuszczamy i jedziemy asfaltem po prostu.
Okej.
Paliwo jeszcze masz, tak? Jedną kostkę.
Jedną kostkę.
To chyba zajedziemy na stację w Dobrym Mieście i zatankujemy. Mieliśmy niby po, po prawej objechać tam, ale...
Uch tam. Tak nic nie będzie widać zaraz.
Tak jest, dobra, walimy. Co mam wam dużo mówić, kurczę, wszystko się kończy powoli. Dzień nam się skończył też, zrobiło się ciemno. A offroadem mamy jeszcze sześćdziesiąt kilometrów albo siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. Postanowiliśmy zjechać, bo i benzyna się skończyła jakoś szybciej. Później zobaczycie na nagraniu, co tu się działo. W każdym razie odpuszczamy dalszy offroad i jedziemy już, e, idziemy on-road, także polecimy sobie bocznymi drogami, ale asfaltem. Troszeczkę szybciej zakończymy trasę niż e, mieliśmy to zrobić. Więc nie, ja pójdę zapłacę. Zaraz, no. Trzeba było się poprzeprawiać, <laughs> ale no cóż, no. Życie. Żebyśmy mieli więcej czasu, ale jutro rano ja muszę zwijać do salonu, na straży czekać, więc troszeczkę obcinamy, no. Nie ma się czego wstydzić w każdym razie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, hejeczka. Mamy, bo my pojedziemy prosto, Arek tu. No dobra.
Dzięki za wszystko.
Zajebista wyprawa.
Dzięki, Arek, super wyprawa. Mam nadzieję, że częściej będziemy latać.
Ja się bardzo cieszę, mega wyprawa.
<laughs> Może nie, no fajnie. My też. <laughs>
Trafisz do domu?
No.
Tak, ja lecę w prawo przez słupy i od razu na kościół.
No, daj znać, jak tam dojedziesz, nie?
Dobra.
Na tym. To lecimy. Cześć.